W kolejnym zadaniu mamy hydrat chlorku wapnia i mamy o nim następujące informacje. Nie wiemy, ile jest cząsteczek wody w tym hydracie, ale wiemy, że możemy rozpuścić 767,4 g tego hydrata w 100 gramach wody i wtedy stężenie tego roztworu to 53,66%. No i na tej podstawie musimy wyznaczyć wzór hydratu. Zacznijmy od tego, że jeśli rozpuścimy 767,4 g hydratu w 100 gramach wody, no to mamy łącznie 867,4 g roztworu. Masa substancji rozpuszczonej w tym roztworze, czyli masa samego chlorku wapnia, to jest 53,66% masy całego roztworu. Więc jak wyliczymy sobie te 53,66%, to uzyskamy masę samego chlorku wapnia. No i teraz wiemy, że w naszej próbce hydratu, czyli w tych 767,4 g hydratu, mieliśmy 465,45 g samego chlorku wapnia. Więc możemy policzyć, ile mamy wody w tej próbce hydratu, czyli od masy hydratu odejmujemy masę chlorku wapnia i uzyskujemy masę wody w hydracie. Teraz możemy zapisać sobie prostą proporcję. Masa molowa CaCl2 to 111 gramów na mol. Więc możemy sobie przeliczyć, ile gramów wody będzie przypadało na 1 mol chlorku wapnia w tym hydracie. Skoro na 465,45 g CaCl2 przypada 301,95 g wody. No i wychodzi nam, że na 1 mol CaCl2 przypada nam 72 gramy wody. I ostatnie obliczenie, jakie trzeba wykonać, no to N, czyli liczba cząsteczek wody, czy liczba moli wody w jednym molu hydratu, to będzie masa wody podzielone przez masę jednego mola wody, czyli przez 18 gramów. I wychodzi nam 4. A zatem wzór tego hydratu to będzie CaCl2 razy 4H2O. Zadanie skończone. Do zobaczenia w następnym zadaniu.